Bądźże pozdrowiona, hostyo żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, Panno sławiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami.
Wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie, Baranku Boży. Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas poddawaj.
Kontynuujemy rozważania związane z postacią sługi Bożego prymasa Wyszyńskiego. Umiłowany mój księże prymasie, najwyższą pochwałą wiary prymasa Wyszyńskiego i zawierzenia Matce Bożej były słowa świętego Jana Pawła drugiego wypowiedziane po wyborze podczas audiencji dla Polaków. Ojciec Święty powiedział: czcigodny i umiłowany mój księże prymasie, pozwól, że powiem po prostu, co myślę. Nie byłoby na stolicy Piotrowej tego papieża Polaka, który dziś pełen bojaźni Bożej, ale i pełen ufności rozpoczyna nowy pontyfikat, gdyby nie było Twojej wiary, nie cofającej się pod więzieniem i cierpieniem, Twojej heroicznej nadziei, Twojego zawierzenia bez reszty Matce Kościoła, gdyby nie było Jasnej Góry i tego całego okresu dziejów Kościoła w ojczyźnie naszej, które związane są z Twoim biskupim i prymasowskim posługiwaniem. Nie były to grzecznościowe słowa wdzięczności, ale wyraz wielkiej miłości i uznania dla prymasa Wyszyńskiego, którego święty Jan Paweł drugi cenił od młodości i słuchał jak ojca.
Kiedy po dokonaniu historycznego, milenijnego aktu oddania Polski Matce Bożej w niewolę miłości pojawiły się słowa krytyki i oskarżeń o nadmierną pobożność, kardynał Wojtyła napisał piękny komentarz teologiczny do tego aktu. Rozumiał głęboko ideę oddania się Matce Bożej w niewolę, ponieważ sam to uczynił już jako student. A kiedy jako papież przybył na Jasną Górę, powiedział: Jestem człowiekiem zawierzenia, nauczyłem się nim być tutaj. Przypomniał milenijny akt oddania i wyjaśnił istotę oddania się w niewolę Maryi. Znaczenie słowa niewola, mówił Ojciec Święty, tak dotkliwie, tak dotkliwe dla nas Polaków, kryje w sobie podobny paradoks, jak słowo Ewangelii o własnym życiu, które trzeba stracić, aby je zyskać. Wolność jest wielkim darem Bożym, trzeba go dobrze używać. Miłość stanowi spełnienie wolności, a równocześnie do tej istoty należy przynależeć, czyli nie być wolnym, ale raczej być wolnym w sposób dojrzały. Jednakże tego niebycia wolnym w miłości nigdy nie odczuwa się jako niewolę, nie odczuwa jako niewolę matka, że jest uwiązana przy chorym dziecku, lecz jako afirmację swojej wolności, jako jej spełnienie. Wtedy jest najbardziej wolna. Oddanie w niewolę wskazuje się, wskazuje więc na szczególną zależność, na świętą zależność i na bezwzględną ufność. Bez tej zależności świętej, bez tej ufności heroicznej, życie ludzkie jest nijakie. Kardynał Wojtyła widział w prymasie Wyszyńskim nie tylko opatrznościowego pasterza dla Polski, podkreślał jego znaczenie dla całego Kościoła powszechnego. Z okazji dwudziestej piątej rocznicy biskupa, biskupstwa prymasa Wyszyńskiego podkreślał uwagę doświadczenia Kościoła w Polsce, które działał w ramach ustroju opartego na ateistycznej do, do, doktrynie marksistowskiej. Kardynał Wyszyński, pisał kardynał Wojtyła, jest w Kościele współczesnym wyrazem, wręcz symbolem tej właśnie historycznej próby, w której Kościół spra- sprawdza swoje siły.
Można więc śmiało powiedzieć, że znaczenie prymasa Polski jako człowieka takiej właśnie próby kształtuje się też w sposób wyrazisty w świadomości zarówno Kościoła w Polsce, jak też poza Polską, świadomości Kościoła współczesnego. Rodacy i cudzoziemcy podziwiają w prymasie Polski jego głęboką wiarę, bezkompromisowość, oddanie sprawom Ewangelii i Kościoła, wielką odwagę, która, jak wiadomo, wyraża się także gotowością do cierpienia i ofiary, przy równie wielkim umiarze. Ogromną radością dla prymasa Wyszyńskiego był przyjazd Ojca Świętego Jana Pawła drugiego do Polski. Ta radość była tym większa, że wcześniej na uroczystości milenijne władze komunistyczne nie wpuściły do Polski papieża Pawła szóstego. Gdy Jan Paweł drugi stanął na Jasnej Górze, z prawdziwym wzruszeniem powiedział do kardynała Wyszyńskiego: Kochany księże prymasie, wprowadziłeś Ty nieustrudzony sługo ludu Bożego, Ty niestrudzony, niezmordowany miłośniku i służebniku Pani Jasnogórskiej, wprowadziłeś w program swojego prymasowskiego pasterzowania odwiedziny papieża w Polsce. Księże prymasie, pozwól mi tylko to jedno powiedzieć, że Ci się spełnia i za to Bogu dziękuję, że Ci się spełnia ten punkt Twojego odważnego, bohaterskiego programu duszpasterzowania w Polsce i w świecie współczesnym. Maryjo, Królowo wszystkich świętych, okaż się nam Matką. Dziękujemy Ci za świętego Jana Pawła drugiego i kardynała Stefana Wyszyńskiego. Prowadź nas ich śladami za Chrystusem, Twoim Synem żyjącym w Kościele. Panie Jezu Chryste, trwając przed Tobą tą niedzielę uroczystość zesłania Ducha Świętego, chcemy prosić teraz Ducha Świętego o Jego dary, aby nieustannie nas umacniały w mężnym trwaniu przy Tobie.
Duchu Święty, Ty nas uświęcasz, wspomagaj, wspomagając w pracy nad sobą. Ty nas pocieszasz, wspierając, gdy jesteśmy słabi i bezradni. Prosimy Cię o Twoje dary, wołając. Wysłuchaj nas, Duchu Święty. Wysłuchaj nas, Duchu Święty. Proszę o dar mądrości, bym poznał i umiłował prawdę wiekuistą, którą Ty jesteś, mój Boże.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Proszę o dar rozumu, abym na ile mój umysł może pojąć, zrozumiał prawdy wiary.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Proszę o dar umiejętności, abym patrząc na świat dostrzegał w nim dzieło Twojej dobroci i mądrości i abym nie łudził się, że rzeczy stworzone mogą zaspokoić wszystkie moje pragnienia.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Proszę o dar rady na chwile trudne, gdy nie będę wiedział, jak postąpić.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Proszę o dar męstwa na czas szczególnych trudności i pokus.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Proszę o dar pobożności, abym chętnie obcował z Tobą w modlitwie, abym patrzył na ludzi jako na braci i na Kościół jako narzędzie Twej ojcowskiej opieki.
Wy... Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Proszę o dar bojaźni Bożej, bym lękał się grzechu, który Ciebie, Boże, obraża.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Duchu Święty, który zstąpiłeś w zaraniu Kościoła na apostołów i wiernych, aby ich rozum oświecić, serca zapalić i wierze utwierdzić, a życie ich uświęcić. Błagamy Cię, bądź też zawsze z nami, napełnij nas darami Twoimi, oświecaj w wątpliwościach, pocieszaj w smutku, ratuj w niebezpieczeństwach, wyprowadzaj z błędów, dźwigaj w upadku, rządź nami według Twojej mądrości. Jednocz nas wzajemną miłością chrześcijańską, abyśmy wszyscy żyli w zgodzie i jedności świętej jako jedna rodzina Boża, a w końcu doprowadź nas wszystkich do szczęśliwości wiecznej, abyśmy Ci tam z całą resztą aniołów i świętych składali dziękczynienie i chwałę na wieki wieków. Panie Jezu Chryste, trwając przed Tobą, prosimy także o Twoje miłosierdzie dla świata, o ustanie pandemii Twoje błogosławieństwo.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem swym z nami idź. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem swym z nami idź.